Witajcie, moi drodzy, kolejny dzień, kolejne pranie. Tym razem jesteśmy w biurze, mamy do czyszczenia wykładzinę. Pokażę Wam, jak wygląda sala konferencyjna w tym biurze. Zobaczcie, jak to wygląda. Wykładzina jest mocno pobrudzona, zabrudzona, zakurzona. Plamy też konkretne. A się przyjrzymy temu wszystkiemu. Już tutaj szykujemy się do odkurzania, podkurzamy i działamy. Na maksymalne zabrudzenie zastosujemy środek na maksymalne zabrudzenia. Nazwa sama wskazuje, Max Extreme od Hydramaster. Jedna miarka na 1 litr wody. Ja już mam rozpuszczone. O, zawiesinka przygotowana, 6 litrów mam tutaj wody, wleję do opryskiwacza, zapryskamy. Bardzo mocny spray od Hydramaster. Radzi sobie z naprawdę mocnymi zabrudzeniami. Zobaczycie w akcji. Mam niespodziankę jeszcze. Będzie nowy odplamiacz od sklepu ProShop. No, zobaczycie go w akcji. Nie pokażę Wam jeszcze etykiety. Jak działa na taką plamę. Pryskamy tutaj. Zobaczcie, jak ładnie rozpuszcza zabrudzenie. Już niedługo w ofercie sklep proshop.pl. Do płukania użyjemy nasz Protextil P. Już tu Kordian przygotowuje wszystko ładnie, zapryska sprayem, wciera szorowanką walcową. Takie plamki będą do walki. Teraz zobaczymy, jak to wyjdzie. Plama duża już zniknęła. Potem wciera tutaj Max Extreme. Jak się działa. Jeszcze jakieś takie drobne plamy, jakieś farby. Ja w ten czas kawusie wypiję. No też ma kawę, ale na razie musi pryskać. <laughs> Nie jest zadowolony. <laughs> Wolałby popić. <laughs> Ale za chwilę ja będę ściągał, a on będzie popijał kawę. No i skończone. Ja wypłukałem. Zobaczcie, jak wygląda wykładzina. Wszystkie plamy ładnie podchodziły. Poschodziło wszystko. Wykładzina jest czysta. Tu były duże zalane plamy. Wszystko ładnie nam tutaj poschodziło. Nasze środki dają radę. Spray od Hydramaster Max Extreme. Płukanka Protextil P. No i nasz tutaj sekretny nowy odplamiacz. Jeszcze nie pokażę etykiety, już niedługo będzie w sprzedaży. Chodźcie na nasz sklep, sklep-proshop.pl. Znajdziecie tam profesjonalne środki czystości.